Uwaga, moi widzowie, czas na drugą część omówienia postaci, więc no. W sumie to jest ta sama nagrywka, widzicie nawet, jeżeli ktoś jest spostrzegawczy, to nawet zauważy, że tutaj czas cały czas leci, więc no. Przejdźmy teraz na szybko do drugiej postaci pięciogwiazdkowej, jest to Nahida, postać pięciogwiazdkowa oczywiście Dendro, Archon z regionu Sumeru. W skrócie, jeżeli chodzi o postać, jeżeli chodzi o samą postać, no to naprawdę, no trzeba powiedzieć, że jest to bardzo ważna postać, no jednak jako Archon, no to no nie mogę powiedzieć, że to nie jest w ogóle postać interesująca. Jeżeli chodzi o samą postać, no to mi się podoba nawet, fajna postać. Może nie jest to jakaś tam moja ulubienica, tak jak powiedzmy Furina czy Mavuika, wydaje mi się, że te dwie poprzednie są lepsze. Takie Nahida też jest fajna, na pewno jest lepsza niż Raiden Shogun, to chyba to jest oczywiste, jeżeli mnie znacie i wiecie, jaką mam ocenę do tej postaci. Ale Nahida naprawdę fajna, też naprawdę fajnie, uroczo wygląda, taka słodka jest naprawdę fajna, mi się mega podoba. Tak jednak, no wydaje mi się, Lauma jest jednak ciekawsza ze względu na to, że to jest nowa postać, po pierwsze, po drugie, jako że to jest Archon, no to i tak ona regularnie się pojawia w Wishach, więc no też trochę może zniechęcać niektórych osób do zdobycia tej postaci. Tak jednak mówiłem, jest ona używana nawet w Abyss czasami, więc no można ewentualnie rozważyć, jak chcecie bardzo dobrą postać. Więc no dobra, omawiamy postać, ale przejdźmy teraz do walki. Klikamy tutaj try, zobaczymy, jak ona sobie poradzi. Więc mamy tutaj, w ogóle nie wspominałem, jest to postać typu Catalyst. I takie ciekawe ataki ma, o, oczko puściło, dobra, ciekawe. Jeżeli chodzi o takie postacie, które nam pomagają, no to mamy tutaj postać Pyro, Elektro oraz Hydro, więc też będziemy raczej wiązać się z tymi, powiedzmy, typami. Dobra, użyjmy na początku tej postaci. Hop. I Xiangling. I tutaj powinno...
You're in for a little shock.
O, i tutaj powinno zrobić.
Don't be such a brute.
O. No to widzę, chyba ta Liza trochę inną umiejętność, bo tak... Nie wiem, czy ona ma... Czy tutaj ulepszenia tak dają, czy co? Ale tak ciekawie to wygląda. Hop. Hop. O. Trochę nie wiem, po co to użyłem. Pyk. Ale naprawdę nieźle, dobra. Użyjmy umiejętności specjalnej. O, i to jest jej umiejętność specjalna. Jakieś tam bonusy daje, szczerze wam powiem, nie wiem jakie bonusy, nie pamiętam, bo ja raczej aż takim profesjonalnym graczem nie jestem, ale wydaje mi się, że to całkiem nieźle. Ale widzicie, raczej jest to typowo postać supportowa, to nie jest raczej DPS. Wydaje mi się, że mówię, to raczej jest taka postać do użycia, żeby raczej wspierać, raczej to nie jest DPS, jak widzicie. O, ale można zrobić, można przytrzymać, wtedy atakujecie po kilka postaci na raz, hop. O.
Bum. Cyk. No mówię, tutaj raczej Liza jest taka główna do używania. Pyk. Ojej, nie, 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 nie gin, nie gin, nie gin, dobra. Czas użyć tutaj wszystkich naszych umiejętności.
Surrender
O.
Commit it to memory.
Bum.
He come a little closer.
Dobra, czas go skończyć. Pyk.
For a little shop. Come a little.
Pyk. Poszło w miarę nieźle. No powiem wam, trochę się namęczyliśmy. Może nie było to jakoś tam najszybciej na świecie, ale powiedzmy też nie było jakoś tam super wolno. Nahida. No mówię, to raczej jest to support. Może wydaje mi się jednak nie aż tak mocno jak Lauma, tak jednak uważam, że i tak Nahida jest to spoko. Wydaje mi się, że mogę jej dać na spokojnie, powiedzmy, no nie chcę też naciągnąć. No powiedzmy takie 8 z minusem na 10. Nie jest zła postacią, nie jest też jakaś tam super najmocniejsza na świecie. Jakbym miał wybór między Nahidą czy Lamą, no to jednak Lama mi się zdecydowanie bardziej podoba, jednak moim zdaniem Lamą mi się grało o wiele lepiej z tych trialów. Ale to była postać jedna, przejdźmy teraz do pozostałych. Do pierwszej postaci, no w sumie nawet drugiej postaci czterogwiazdkowej, bo pierwsza no to była omawiana w skrócie, bo niestety nie da się jej przetestować. Więc mam tutaj Kuki Shinobu, jest to postać elektro. Jej główną bronią jest miecz. Jeżeli chodzi o pomoc, o wsparcie, no to mamy postać wodną oraz dendro, więc podobnie chcemy zrobić Hyperblooma. Lecimy. Dobra, lecimy. Hop. No, coś tam leci powoli, coś tam robimy, jakieś tam ataki. Dobra. Cały czas się mylę z tymi postaciami.
Let me weave you a verse.
O. O. I to jest ciekawe. Bum, bum, bum. Ja mam umiejętność specjalną, naprawdę dużo zrobiła. Ale zaraz tam się załaduje drugi raz i zobaczycie bardziej, jak to wygląda. Hop. Dobra, już się załadowało to drugi raz.
Body and mind.
Czas tutaj zobaczyć po raz drugi, to sobie używamy tak, cyk. I tą chciałem. O, cyk. Cyk.
Dobra, teraz tą używamy i tu. No i tutaj macie zakończenie, podsumowanie, widzieliście. No szybko to poszło, bardzo szybko to poszło. Można uznać się jako DPS, ale raczej powiedzmy DPS, ale no nie jakiś tam najlepszy, są na pewno postacie lepsze DPS-owe, no. No już nawet nie mówię o tej Varesie, ale wydaje mi się, że nawet Cyno mi się wydaje lepszy niż ta postać. Tak jednak nie chcę mówić, że jest zła, też jest spoko. Moja ocena powiedzmy, no podobnie dam jak Nahida, no powiedzmy 8 z minusem na 10. Wydaje mi się całkiem spoko, ale są lepsze postacie. Został nam jeszcze ostatni charakter czterogwiazdkowy do przetestowania, a jest nią Kaveh albo Kaweh, nie wiem, jak to się czyta dokładnie. Ale w skrócie jest to postać czterogwiazdkowa Dendro. Mamy do wsparcia jeszcze dwie postacie Hydro, mamy jeszcze jedną Dendro, więc no będzie po prostu zwykły Bloom. Szkoda, że nie dali nam ani ognistej, ani elektrycznej żadnej, bo to by nam pomogło później trochę bardziej.
Rain outlines your
Ale widzicie, raczej to jest raczej typowa postać, nie wiem, do używania jako wsparcie. Widzicie, zasięg ataku jest wysoki. No damage już aż tak mocny nie jest, ale nie ma co narzekać, nie jest źle. Ale widzicie, też robi niezłą robotę. Bum. Bum. O, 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 teraz tutaj trzeba użyć głównie tych, to użyjemy moc. O, i walizka. O, i walizka robi naprawdę nieźle, naprawdę. Jednym atakiem pół życia nawet zabraliśmy, więc no. Całe życie, przepraszam, co ja mówię, jakie pół życia. O. No i tutaj macie pokazanie tej postaci Kaveh. Mówię, raczej typowo jako support, ewentualnie można użyć tą umiejętność specjalną do walnięcia mocno. No, powiem szczerze, trochę mnie zaskoczyła ta postać. Myślałem, że będzie raczej taka średnia, ale widzicie, naprawdę jest niezła. I mogę dać na spokojnie. A dobra, zaryzykuję, dam jej 9 na 10, wydaje mi się też fajny support, naprawdę. Zaskoczyła mnie ta postać. Może trochę zawyżyłem tą ocenę, ale naprawdę wydaje mi się Kaveh ciekawą postacią, naprawdę. Mimo że no nie dawałem, powiedzmy, za dużych szans tej postaci, myślałem, że nie będzie to ciekawa postać, tak jednak no zaskoczyła mnie ta postać, widzieliście, fajnie sobie poradziła, umiejętność specjalna mocna, wsparcie naprawdę też ciekawe i mimo że drużyna nie była jakaś tam najlepsza, mówię, brakowało tej ognistej czy elektrycznej postaci, tak, widzieliście, Kaveh dał sobie naprawdę fajnie radę. No i dobra widzowie, to było wszystkie postacie, przejdźmy teraz szybko do podsumowania i powiem wam krótko, jak postacie wyglądają. Dobra widzowie, powiem wam tak tylko te cztery postacie, bo Baśkę mówiłem w sumie w skrócie w poprzednim filmie. No mówiłem, Baśka niezła hydro, można być zadowolonym, jak zostaniecie, rozwiniecie sobie kolekcję. Tak oceniając tą Baśkę, no to w sumie dałem jej ocenę taką powiedzmy Takie 8+ na 10. Fajna postać lecząca, nie jakaś tam najlepsza na świecie, ale naprawdę daje radę jak na powiedzmy pierwszą postać leczącą, naprawdę nie ma co narzekać. A teraz przejdźmy do prawdziwych tutaj postaci, które testowaliśmy. Na początku Lauma, postać pięciogwiazdkowa. Naprawdę fajna, fajny support, naprawdę widzieliście, fajnie sobie poradziła. No i mimo że umiejętności powiedzmy trochę skomplikowane, tutaj trzeba się nauczyć, jak tą grać, no to widzieliście, nawet powiedzmy taki średnio rozgarnięty gracz jak ja dał sobie radę tutaj zrobić robotę niezłą tą postacią. Mówiłem, ocena 9 na 10, fajna postać. Jak się okaże ciekawą postacią powiedzmy w grze, no to być może zobaczycie, nie wiem, streama z wishowania tej postaci. Naprawdę ciekawa postać, podoba mi się. I jak chcecie dobrą postać support Dendro, no to wydaje mi się naprawdę bardzo dobra opcja. Polecam. Nahida. Jest to też postać Dendro, też mamy support. Też całkiem niezła, aczkolwiek powiem wam szczerze, dla mnie Lauma jest zdecydowanie lepsza, więc już od razu macie do mnie pytanie, którą postać wybrać, no to dla mnie Lauma jest lepsza. Co nie oznacza, że Nahida jest słaba, naprawdę też Nahida nieźle sobie daje radę. Szczególnie jak macie odpowiednią drużynę, można tą też zrobić postacią robotę. Dałem jej ocenę 8 z minusem na 10. Mówię, nie jest to najgorsza postać, ale też na pewno do topki trochę brakuje. No jednak powiedzmy ten damage mógłby być trochę wyższy, ale no nie ma co oczekiwać od supportu, żeby mocno atakowała, no jednak to jest support. Dalej mamy Kuki Shinobu. Mówię, powiedzmy DPS Electro, spoko, ale mając do wyboru teraz dostępnych Tom czy Cyno, no to jednak Cyno wydaje mi się lepszą postacią Electro, tak jednak, no tak jak cały czas mówię, Varesa jednak jest zdecydowanie o wiele lepszą opcją z Electro DPS-ów. Tak jednak powiedzmy, jak ją dostaniecie przypadkiem, no to jeżeli nie macie jakichś tam Electro DPS-ów i na przykład rozważacie losowanie z tych dwóch, no to wydaje mi się, że może być całkiem niezła, jeżeli oczywiście nie macie innych Electro DPS-ów. I może naprawdę być, można naprawdę mile się zaskoczyć z tą postacią. 8 minus na 10 ocena dałem, całkiem spoko. No i Kaveh, no tutaj bardzo dużo tych Dendro postaci jest, aż 3. Tutaj też mamy tutaj wsparcie. No mówiłem ocena 9 na 10, ale też no to, czego nie mówiłem wcześniej, no to muszę podkreślić jednak, że no, te dwie postaci też są Dendro DPS-ami, to jeszcze 5 gwiazdkowa, więc to raczej jest to postać, powiedzmy, nie wiem, pocieszenie, że nie wiem, że macie powiedzmy mało tych wish i na przykład chcieliście jedną z tych dostać, ale nie dostaliście, to powiedzmy macie chociaż tego Kaveya i się niego przetestujcie. Uważam, że powiedzmy jak tą dostaniecie, no to też nie ma źle. W ogóle powiem wam szczerze, no z twarzy bardzo podobny do tego głównego bohatera jest ta postać, no to jest dość ciekawe. Przepraszam. Dobra. No mówię, taka ciekawostka jest, bardzo podobnie wygląda z twarzy ta postać do głównej postaci, w sumie do głównej bohaterki tak z twarzy bardzo podobna.
O dziwo, to jest facet, więc to jest trochę aż dziwne. Ale dobra. Nie wychodząc poza ramy tutaj tego, co mam opowiedzieć, no to mówiłem Kaveh. Powiedzmy ciekawa postać support Dendro, ale zapewne będzie no mało jakoś tam ceniona przez graczy, a raczej teraz, w tym momencie, no ze względu na te postacie, które są głównie dostępne, więc no ocena 9 na 10, ale wydaje mi się, że tutaj te dwie postacie będą o wiele bardziej ciekawe. No szkoda, bo naprawdę mi się tym fajnie grało na tych testach. Widzieliście, fajnie tutaj sobie poradziłem, szybko poszło. No i tak, w skrócie podsumowując, no to tak jak mówiłem, z tej dwójki tych pięciogwiazdkowych, no to Lauma mi się zdecydowanie bardziej podoba. Nahida spoko, aczkolwiek no widzieliście, trochę to wolniej szło, trochę mniej ten damage leciał. Ale i tak nie zmienia faktu, że naprawdę wishe są ciekawe. I uważam, że warto powiedzmy coś przygarnąć z tego. No to szczególnie, że sporo tych wishów jest dostępnych. Macie tutaj sporo premiumów dostępnych. Dodatkowo misję macie. A jeszcze zapomniałem powiedzieć, że z misji macie za ukończenie, no to macie jeszcze dodatkowe jedno losowanie premium. Macie dodatkowego jednego wisha, więc no też to jest taka jedna rzecz, o której zapomniałem wam powiedzieć na koniec. Ale i tak uważam, że no te dwa odcinki były naprawdę wyjątkowe. Duża aktualizacja, nowe postacie, dwie. Jedną przetestowaliśmy, drugą niestety nie mogę przetestować, bo nie ma jej dostępnej w trialach. Będę musiał raczej ją zobaczyć w trakcie robienia misji. Na razie nie będę jej inwestował, bo jeszcze cały czas robię Mualani, cały czas Mualani robię, więc no trochę to inaczej wygląda. Ale uważam naprawdę postacie ciekawe i na pewno będą osoby, które będą zainteresowane, szczególnie tą nową postacią. Oczywiście Lamą. Dobra, moi widzowie, no to... No dobra, widziałem, tutaj macie jeszcze tą podgląd postaci, więc no... Jestem w Mondstadt, więc no tak ciekawie. Więc no moi widzowie, no to to było wszystko w tym odcinku. Dziękuję wam za obejrzenie materiału do końca. A dokładnie dwóch materiałach, bo to podzieliłem na dwie części oczywiście. Mam nadzieję, że wam się taki filmik spodobał.
If you've got nothing else to do, why don't I tell you a story?
No to oczywiście zostawcie suba na kanale oraz kliknijcie w dzwonek. Wtedy nie przegapicie żadnego mojego następnego materiału.
What
To szczególnie, że tutaj patrzyłem, no to sporo osób z was nie subskrybuje, więc naprawdę bardzo bym, bardzo byłem zadowolony, gdybyście kliknęli tą subskrypcję. Byłbym naprawdę uradowany, gdybyście to zrobili. Jeżeli nie, macie jakieś tam opinie, na przykład inną o postaci danej, albo na przykład, nie wiem, chcecie coś innego powiedzieć, coś na przykład, nie wiem, przekłamałem, czy coś za bardzo pochwaliłem postać, albo za bardzo ją zaniżyłem, no to napiszcie w komentarzu.
works are for now, but friends are forever.
Powiedzcie, co sądzicie o tym filmie, możecie napisać, czy się zgadzacie ze mną, czy jakąś postać ocenilibyście inaczej. <clears throat>
What happened now?
A może jakieś inne porady do gry.
Na przykład jeżeli was te filmy interesują, lubicie te filmy i chcielibyście, żeby inni też obejrzeli, no to też pamiętajcie o łapeczce w górę. Po raz pierwszy tutaj od dawna żebrze łapki w górę, ale no pamiętajcie, łapki w górę zawsze zwiększają, to są takie zwiększają zasięg, więc jeżeli uważacie, że robię fajne filmy, chcecie, żeby inni obejrzeli, no to możecie kliknąć.
If we've got nothing to
A jeżeli chcecie porozmawiać ze mną fajnie chcecie ze mną kontakt regularny, to zapraszam was na mojego Discorda, link będzie znajdował się w opisie filmu. A ja kończę, do zobaczenia, na razie.